83 lata temu w Berlinie wydano dekret, na mocy którego Niemcy dokonywali mordów na polskiej elicie narodowej. Bezpowrotnie straciliśmy wtedy wybitnych naukowców, wykładowców i nauczycieli. Więcej o tym już niebawem. Grzegorz Miśtal, witam i zapraszam na informacje Polonii 24. A oto co jeszcze w programie. Polonijny Dzień Edukacji Narodowej.
Młodzież dostaje z jednej strony pełną ofertę polskości, szlifuje język polski, z drugiej strony otrzymuje oczywiście dobrą wiedzę, staranne wychowanie.
Pierwsze testy systemu Patriot w Polsce.
On będzie w pełni operacyjny za kilka miesięcy. Te miesiące przeznaczymy na właśnie pełną integrację.
Pomoc państwa dla małych księgarni.
W tym programie <clears throat> część pieniędzy przeznaczyć na czynsz, co jest niezwykle ważną kwestią.
Zaczynamy od Dnia Edukacji Narodowej. To święto ważne dla uczniów i dla nauczycieli, także tych polonijnych. Tym bardziej, że mają oni szczególną misję. Nie tylko edukują, ale także podtrzymują polskość. Tak jest na przykład w warszawskim Polonijnym Liceum Ogólnokształcącym Klasyk, które świętuje dziś dziesięciolecie istnienia. Paulina Drażba.
To tu, w polonijnym klasyku, Nela i Kirył się poznali.
Osobiście dużo zawdzięczam tej szkole, dlatego że pokazała takie wartości w życiu.
Szkoła wpoiła w nas duch patriotyzmu, chrześcijaństwa i jak odnaleźć się w tym świecie.
W tym polonijnym liceum bowiem już od 10 lat młodzi ludzie zdobywają nie tylko wykształcenie.
Młodzież z Kresów, ale także z dalekiej Rosji, aż po Syberię czy Kazachstan przyjeżdża tutaj do Polski, by kształcić się w warunkach tej kultury, która jest w nas, Polakach.
Wszyscy mają wspólne dziedzictwo, wspólne losy także, podobną sytuację. Także i to, że nie znają języka polskiego już na samym początku, a mimo to 95% zdaje maturę.
Ogromna w tym zasługa zarówno uczniów, jak i nauczycieli.
Tutaj młodzież dostaje z jednej strony pełną ofertę polskości, szlifuje język polski, z drugiej strony otrzymuje oczywiście dobrą wiedzę, staranne wychowanie i dzięki temu ci młodzi ludzie mają naprawdę świetny start w Polsce.
A ci, którzy z kraju wyjeżdżają, są ambasadorami Polski poza granicami, podobnie jak polonijni nauczyciele, którzy świętują dziś na całym świecie.
Nauczyciel polonijny to nie tylko zawód, to misja, Nieustanne zdobywanie umiejętności, styl życia, a przede wszystkim ogromne serce.
Za które dziś szczególnie wszystkim nauczycielom dziękujemy. Paulina Drażba, Polonia 24.
Nauczycielom za ogromne zaangażowanie podziękował dziś także Przemysław Czarnek, szef resortu edukacji i nauki. W sposób szczególny docenił trud tych, którzy pracują poza granicami kraju. Minister wziął także udział w otwarciu pewnego wyjątkowego przedszkola.
To pierwsza taka placówka w historii polskiej edukacji za granicą, Polskie Państwowe Przedszkole.
I takie przedszkola będą powstawały na całym świecie. Wzmacniamy działalność Ośrodka Rozwoju Polskiej Edukacji za Granicą.
Przedszkole będzie działać w budynku Polskiej Szkoły imienia generała Stefana Grota-Roweckiego przy ambasadzie RP w Berlinie. Minister Przemysław Czarnek podziękował nauczycielom za ich pracę, odznaczył szczególnie zasłużonych dla rozwoju kultury i języka polskiego w Niemczech.
Chcę Państwu serdecznie podziękować za Państwa trud, bo uczenie języka polskiego i prowadzenie szkół polskich, szkół polonijnych poza granicami kraju to jest ciężkie zadanie.
W Berlinie minister edukacji i nauki spotkał się także z Dietmarem Nitanem, koordynatorem stosunków niemiecko-polskich. Według polskiego ministra Niemcy nie przestrzegają traktatu z 1991 roku, który miał uregulować polsko-niemieckie relacje na zasadzie wzajemności. Polacy cały czas nie mają statusu mniejszości, przez co Niemcy nie są zobowiązani do wspierania polskiej edukacji na terenie swojego państwa.
Atakując Polskę 1 września 1939 roku, Niemcy niemal od razu przystąpili do eksterminacji polskiej inteligencji, co miało im ułatwić germanizację podbitych ziem. Jedną z kluczowych decyzji w tej kwestii Berlin podjął 14 października. Stał za nią Reinhard Heydrich, jeden z najbardziej bezwzględnych nazistów.
Mieli przygotowane listy osób, które miały być stracone. Celem nazistów od samego początku wojny była likwidacja polskiej inteligencji, tak by 11 listopada święto niepodległości przeszło do historii.
Niemcy celowo wybrali taką datę, aby właśnie w tym dniu pokazać Polakom, jakie będzie ich miejsce w nowej rzeczywistości, w państwie niemieckim, gdzie mieli być tylko i wyłącznie tanią siłą roboczą.
Podczas akcji Inteligencja, niemieckiego aktu ludobójstwa, zaplanowano rozstrzelanie około 50 tysięcy osób w całym kraju, w tym także w Łodzi. Tu większość elity miasta została zamordowana i pochowana w bezimiennym grobie na Brusie, gdzie co roku składane są kwiaty.
Ile zostało osób rozstrzelanych, dokładnie nie wiemy. Wiemy, ile zostało znalezionych szczątków. Do tej pory udało nam się odnaleźć przeszło 158 szkieletów ludzkich.
Masowych grobów, gdzie spoczywają urzędnicy, politycy, dziennikarze i nauczyciele jest więcej. Niektórzy profesorowie zostali wywiezieni również do Niemiec. Tam zginęli. Właśnie im, pracownikom Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, wywiezionym do obozu koncentracyjnego Sachsenhausen, hołd oddał minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek.
Więcej na ten temat w rozmowie Polonii 24 naszym gościem będzie dr Robert Derewenda, dyrektor lubelskiego oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. To największa niewyjaśniona dotąd sowiecka zbrodnia dokonana na Polakach po II wojnie światowej. Mowa o operacji, która przeszła do historii jako obława augustowska. Zdjęcia jej ofiar możemy teraz oglądać na skwerze Hoovera w Warszawie. Wystawę przygotował Instytut Pileckiego.
Jej dziadek Mieczysław Cichor odrzucił propozycję służby w UB, za co latem 1945 roku został aresztowany. Wtedy bliscy widzieli go po raz ostatni, bez wieści zaginął też brat babki pani Małgorzaty.
Bardzo długo rodzina starała się dotrzeć do tego, gdzie w ogóle zostali pochowani.
Wciąż nie wiadomo, gdzie są ich groby, tak jak innych ofiar obławy augustowskiej. To była największa zbrodnia dokonana na Polakach po zakończeniu wojny. W lipcu 1945 roku Sowieci rozstrzelali na Suwalszczyźnie co najmniej 592 osoby.
Ofiarami obławy augustowskiej byli żołnierze polskiego podziemia antykomunistycznego, którzy po zajęciu Polski przez Armię Czerwoną nie godzili się na nowy komunistyczny reżim.
O zbrodni przypominać ma plenerowa wystawa Instytutu Pileckiego Lipcowi twarze ofiar obławy augustowskiej. Dzięki technikom rekonstrukcji cyfrowej możemy stanąć twarzą w twarz z ofiarami.
Patrzymy na ofiary obławy augustowskiej nie z perspektywy sprawców, nie pokazujemy drastycznych zdjęć, nie pokazujemy drastycznych ujęć, ale właśnie pokazujemy te ofiary tak, jak zapamiętały je rodziny, tym, kim byli.
Ludźmi pełnymi planów na przyszłość, których życie przerwała okrutna komunistyczna zbrodnia.
Oglądają Państwo informacje Polonii 24, a oto co jeszcze w programie. Wystawa w hołdzie słynnemu czeskiemu artyście.
Jan jest tym ewenementem światowym, że on jest bardzo wrażliwym człowiekiem i on potrafi wyczuć tą wrażliwość tego człowieka.
Legenda o Białej Damie na zamku w Krasiczynie.
Spektakl przypomina nie tylko historię 16-letniej Zosi Sapieżanki, łączy także przeszłość z teraźniejszością.
To antyrakietowa i przeciwlotnicza tarcza naszego kraju. W Toruniu zaprezentowano polskie patrioty, które wchodzą w skład systemu obrony powietrznej Wisła. Testom przyglądali się zwierzchnik Sił Zbrojnych prezydent Andrzej Duda oraz wicepremier minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
To końcowa faza integracji elementów, które będą tworzyły system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej dalekiego zasięgu Wisła.
System, kiedy zostanie ukończony, tak jak powiedziałem, będzie Najprawdopodobniej wówczas w całości najnowocześniejszym tego typu rozwiązaniem na świecie, a my będziemy pionierem, jeżeli chodzi o taki system wielowarstwowy.
Zanim system zacznie działać, polskie i amerykańskie zespoły montują i sprawdzają sprzęt oraz jego funkcjonowanie. Po pozytywnym przejściu testów Wisła trafi do pododdziałów 3. Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej. Tam zostanie zintegrowana z systemami Pilica i Narew.
On będzie w pełni operacyjny za kilka miesięcy. Te miesiące przeznaczymy na właśnie pełną integrację, przystosowanie tego systemu do polskich warunków.
Zapowiadane od wielu lat rozwiązania mają zapewnić skuteczną obronę powietrzną. W 2018 roku Mariusz Błaszczak podpisał umowę ze Stanami na sprzedaż i wykonanie pierwszej części systemu Patriot. Dziś ta umowa stała się faktem i tarczą polskiego nieba. Mateusz Strama, Polonia 24.
Ukraina obchodzi dziś Dzień Obrońców. Z tej okazji prezydent Wołodymyr Zełenski uczcił pamięć tych, którzy oddali życie, walcząc o wolność swojej ojczyzny. Ukraińskie siły zbrojne odbijają z rąk okupantów kolejne miejscowości. Rosja nadal sieje terror, ostrzeliwując rakietami ukraińskie miasta.
W Dniu Obrońców Ojczyzny Ukraina pamięta o bohaterach.
Z tobą, wojowniku, w okopach jest cały nasz naród. Wszystko, co mamy i co jest nam tak drogie. Z wami jest przyszłość naszych dzieci.
Dla sześciomiesięcznego Żani ten schron w Charkowie to jedyny dom.
Na pewno spędzimy tu zimę, bo nie mamy dokąd pójść, nie mamy gdzie się zatrzymać.
Rakiety spadły m.in. na Charków, Mikołajów i Zaporoże. Wojska rosyjskie zwiększają swoją liczebność wokół okupowanej zaporoskiej elektrowni atomowej.
Mam członków rodziny, którzy pracują w elektrowni, martwią się o jej przyszłość, martwią się o jej bezpieczeństwo.
Już za 3 dni w odpowiedzi na rosyjskie zagrożenie atomowe ruszają manewry NATO Niezłomne Południe.
Użycie nawet małej broni nuklearnej będzie bardzo poważnie traktowane. Fundamentalnie zmieni charakter wojny z Ukrainą. Rosja zdaje sobie sprawę z konsekwencji.
Ta praca jest już zakończona, mówi o mobilizacji w Rosji Władimir Putin. Pobór szykuje za to Mińsk. Ma się odbywać pod pretekstem sprawdzania gotowości bojowej jednostek.
102 małe księgarnie otrzymały dofinansowanie w wysokości 4 milionów złotych. Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego Piotr Gliński ogłosił wyniki drugiej odsłony programu Certyfikat dla małych księgarni. Celem projektu jest ratowanie najmniejszych sklepów z książkami.
Małe księgarnie, czyli te, które miłośnicy czytania cenią najbardziej, znikają w zastraszającym tempie. Nie mają szans w starciu ze sklepami sieciowymi, które zarabiają sprzedając nie tylko książki, ale setki innych przedmiotów. Wie o tym Jakub Bułat, prowadzący w Warszawie księgarnię z duszą. Skorzystał z rządowego programu wsparcia.
Program był dobrze pomyślany z punktu widzenia przedsiębiorcy, księgarza. To, że można było w tym programie <clears throat> część pieniędzy przeznaczyć na czynsz, co jest Jest niezwykle ważną kwestią.
Ma wspierać to, co jest cenne i co wymaga właśnie wsparcia państwa czy samorządu, a w każdym razie zasługuje na to, żeby środki publiczne wspierały tego typu działalność.
Łącznie w obu odsłonach rządowego programu księgarnie zostały dofinansowane kwotą 7 milionów złotych.
Jeżeli ponad 200 księgarni skorzystało z tego programu już w tej chwili, bądź korzysta. Proszę zwrócić uwagę, to że jesteśmy prawie połowa dostała jakieś wsparcie.
Pomoc finansowa trwa 2 lata, ale rząd nie wyklucza zmian i przedłużenia pomocy państwa.
Jan Saudek to światowej sławy czeski fotograf. Znakiem firmowym jego twórczości są wizerunki kobiet na tle odrapanej ściany. Teraz jego zdjęcia można oglądać w Warszawie. Okazją jest wystawa Mirek Lewandowski w hołdzie Janowi Saudkowi.
Pełne zmysłowości i tajemniczości.
Jedna z 7 fotografii, których Jan uważa, że mu się udała. To jest pies.
Pracę Jana Saudka przed laty poznał Mirek Lewandowski i w hołdzie artyście stworzył w Warszawie wystawę. To symbol polsko-czeskiej przyjaźni.
Jan jest tym ewenementem światowym, że on jest bardzo wrażliwym człowiekiem i on potrafi wyczuć tą wrażliwość tego człowieka i tam w tych fotografiach dominuje macierzystość, kobiecość, piękno, brzydota.
Bohaterką najnowszych zdjęć Jana Saudka ma zostać 87-letnia polska aktorka i modelka Helena Norowicz.
Pan Jan jest osobą o wielkim talencie chyba fotograficznym, pomysłach niesamowitych.
Urodzony w 1935 roku fotograf jest także inspiracją dla wielu artystów.
Koncentrujemy się na fotografiach, to powiem jedną rzecz. One mówią, niekiedy krzyczą, ale zawsze zatrzymują.
Pracę Jana Saudka można podziwiać w stolicy w Muzeum imienia Biegasa do 21 października. Patrycja Hecia, Polonia 24.
Mija 10 lat od śmierci Janusza Krasińskiego, prozaika, dramatopisarza i reportażysty. Z tej okazji w warszawskiej Galerii Kordegarda otwarto wystawę Janusz Krasiński przeciw milczeniu, która przypomina życie i twórczość pisarza.
Był żołnierzem Szarych Szeregów, więźniem Auschwitz, a później przez wiele lat więźniem katowni stalinowskich.
Odpowiedzią na osaczenie jest jego dzieło. Jest jego dzieło pokazane symbolicznie właśnie poprzez tytuły jego utworów umieszczone na ścianach i na szarfach.
Janusz Krasiński to jeden z najważniejszych polskich pisarzy, Okresu powojennego, pisarz, można powiedzieć, zapomniany.
A to bardzo ważna postać polskiej kultury, której twórczość, między innymi dzięki tej wystawie, ma szansę być na nowo poznana.
W sposób najpiękniejszy, jaki potrafił, poprzez literaturę, poprzez dramaty, poprzez reportaże, słuchowiska, a przede wszystkim poprzez pochylenie się nad drugim człowiekiem, kochać Polskę.
Dokumenty świadczące o zaangażowaniu Krasińskiego w życie literackie i społeczne, a także okładki pierwszych wydań jego książek, to tylko część ekspozycji, którą można odwiedzić w warszawskiej Galerii Kordegarda do 13 listopada.
Młodzi artyści, między innymi z Portugalii, Gruzji, Hiszpanii i Polski, połączyli rzeźbę, fotografię i malarstwo z muzyką na żywo. W ten sposób powstał niezwykły projekt Art in Progress. Jest on częścią międzynarodowego konkursu Marte Live Europe.
Komnaty zamku w Krasiczynie stały się przestrzenią do wystawienia sztuki na podstawie legendy o Białej Damie, Zofii Sapieżance, nieszczęśliwie zakochanej w ubogim wiejskim chłopcu szlachciance.
Spektakl przypomina historię nie tylko 16-letniej Zosi Sapieżanki, łączy także przeszłość z teraźniejszością, ma być pretekstem do rozmów o kobietach, które nie mogły decydować o swoim życiu i szczęściu.
Dzieło wystawiono w ramach projektu Art in Progress. Jego uczestnicy, podróżując po Europie, odkrywają miejsca, w których mogą zaprezentować swoją sztukę.
Art in Progress to sztuka, która rozwija się na naszych oczach, tak jak właśnie mówi nazwa po angielsku. Rodzi się w danym miejscu, na żywo.
Poprzez sztukę możemy wpływać na świat, sztuka daje radość. Uczestnicząc w tym projekcie pokazujemy to, co robimy na co dzień.
Projekt jest częścią międzynarodowego konkursu. Najlepsi twórcy wyjadą do Rzymu, gdzie wezmą udział w europejskim finale Biennale M-Art Live.
W Polsce znaleźli nie tylko schronienie przed rosyjskimi pociskami, ale także wsparcie, dzięki któremu mogą nadal dumnie reprezentować swój kraj na całym świecie. Tancerze z Charkowa zdobyli srebrny medal na turnieju akrobatyki rock and roll w Austrii.
Zespół istniejący od ćwierć wieku to wielokrotny mistrz Ukrainy, sięgający także po międzynarodowe trofea. Ich miłości do tańca nie powstrzymały nawet rosyjskie bomby.
Rock and roll to moje życie, to daje mi wolność, dostarcza mi wielu emocji.
Budynek, w którym znajdowała się ich sala treningowa, został zbombardowany. Tancerze musieli uciekać. Schronienie znaleźli w Białymstoku. Tutaj też mogli kontynuować treningi, by dalej móc reprezentować Ukrainę i osiągać międzynarodowe sukcesy.
Gdyby Politechnika Białostocka nie udostępniła nam pomieszczenia do ćwiczeń, nie moglibyśmy wziąć udziału w zawodach. Jesteśmy bardzo wdzięczni każdemu, kto nam pomógł.
Zespół na ostatnim turnieju w Austrii zajął drugie miejsce. Przed nimi zawody na Słowacji i w Finlandii.
Nauka, a także możliwość poznania innej kultury i zawarcia nowych znajomości. Program studenckiej wymiany Erasmus Plus ma już 35 lat. Urodziny świętują także Polacy, którzy chętnie z niego korzystają.
35. urodziny programu Erasmus Plus świętowali na przykład w Białymstoku. Studenci tamtejszej Politechniki wyjeżdżali m.in. do Hiszpanii.
Bardzo dużo pozwiedzałem, zobaczyłem dużo ciekawych rzeczy. Nie było na to, co ciekawe, aż tak bardzo dużo czasu, bo dużo ludzi mówi, że na Erasmusie to luzik i luzik. Okazało się, że nie, jednak trzeba troszkę popracować.
Dla mnie możliwość poznania perspektywy prowadzenia polityki zagranicznej przez inny kraj jest po prostu bezcenna.
W ramach programu Erasmus Plus za granicę wyjeżdżają nie tylko studenci oraz uczniowie szkół podstawowych i ponadpodstawowych.
Nauczyciele wyjeżdżali do różnych krajów europejskich, stamtąd przywieźli nowe doświadczenia, nowe umiejętności i to potem wykorzystują na zajęciach dydaktycznych.
W ciągu 35 lat istnienia programu z wymiany skorzystało 13 milionów osób. Izabela Muczyńska, Polonia 24.
Z nami zapowiadany gość, dr Robert Derewenda, historyk, Katolicki Uniwersytet Lubelski, dyrektor oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Lublinie. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie doktorze, po niemieckim najeździe na Polskę 1 września 1939 roku okupant od razu wprowadził bezwzględny, brutalny terror i z marszu rozpoczął eksterminację polskich elit. Czy powodem było dążenie Niemców do całkowitej germanizacji podbitych ziem, do całkowitego zniszczenia naszej tożsamości narodowej?
Tak, taki był cel i Hitler tego nie ukrywał wobec swoich dowódców. Celem nie było tylko pokonanie państwa polskiego, nie było tylko wprowadzenie administracji niemieckiej, ale celem było unicestwienie tak naprawdę nie tylko samego państwa, ale przede wszystkim narodu polskiego, tak aby nigdy nie był zdolny do odbudowy samodzielnego, suwerennego państwa. Listy takie proskrypcyjne, właściwie listy gończe za Polakami, którzy mogli stanowić w przyszłości o niepodległości państwa, tworzono już w maju 1939 roku, czyli na wiele tygodni czy nawet miesięcy przed jeszcze wybuchem II wojny światowej.
Panie doktorze, jednym z najbardziej okrutnych elementów tej polityki niemieckiego okupanta była fizyczna likwidacja naszej inteligencji. Czy to miał być cios zadany w samo serce narodu?
Od tego rozpoczęto tak naprawdę, czyli w momencie, kiedy ziemie polskie były zajmowane przez wojska niemieckie, niemalże automatycznie, natychmiast wchodziły specjalne siły niemieckie, tak zwane Einsatzgruppen, które zajmowały się aresztowaniem tych, którzy mogli stanowić właśnie o polskiej suwerenności, o polskiej niepodległości. Według list, które były, tak jak powiedziałem przed chwileczką, wiele miesięcy czy wiele tygodni przed wojną już sporządzone. Dotyczyło to przede wszystkim mieszkańców ziem zachodnich, czyli tutaj myślę przede wszystkim o powstańcach śląskich, o powstańcach wielkopolskich, osobach, które były zaangażowane w plebiscyty, czy w ogóle osobach, które były zaangażowane w polskie życie polityczne, publiczne, a nawet przedsiębiorcy, czyli wszystkich tych, którzy tak naprawdę stanowili rzeczywiście tą elitę ówczesnej Polski.
Panie doktorze, a jak przebiegało niszczenie w Polsce środowiska naukowego, środowiska akademickiego?
Przeprowadzono specjalne akcje. W ogóle cała ta wielka akcja eksterminacji polskiej inteligencji to operacja Tannenberg, prowadzona właśnie jesienią 1939 roku, potem kontynuowana w jakiś sposób przez akcję AB wiosną 1940 roku. Natomiast przed świętem 11 listopada przeprowadzono w poszczególnych miastach, dużych miastach uniwersyteckich, miastach polskich, przeprowadzono specjalne akcje. Najbardziej znaną jest Sonderaktion, czyli ta akcja specjalna Sonderaktion Krakau, dotycząca profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego czy Akademii Górniczo-Hutniczej, ale podobne, analogiczne akcje były prowadzone w innych miastach, czy chociażby w Lublinie, czy chociażby dotyczyło to Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, czy też w Łodzi. Specjalnie wybrano, nieprzypadkowo wybrano właśnie ten czas, czyli tuż przed 11 listopada, aby nie tylko pokazać Polakom, że te wyższe uczelnie nie będą mogły działać, ale też, że jest to koniec tak naprawdę suwerenności Polski, to koniec bardzo brutalny, koniec, którego można by powiedzieć, że symbolem miało być właśnie aresztowanie polskich profesorów.
Czyli warto pamiętać, że Sonderaktion Krakau, jak nazywano aresztowanie krakowskich profesorów, miała swoje odpowiedniki także w innych polskich miastach. Czy rzeczywiście w hitlerowskich akcjach niszczenia polskiej inteligencji mogło zginąć nawet 100 tysięcy osób?
Mogło już jesienią 1939 roku szacujemy, że zginęło około 55 tysięcy Polaków. W związku z tym rzeczywiście ta akcja prowadzona dalej, kontynuowana, choćby i kontynuowana w taki sposób, że kiedy Niemcy rozpoczęli wojnę z Sowietami w czerwcu 1941 roku, tą akcję eksterminacji polskiej inteligencji rozpoczęli również na ziemiach, które wcześniej były okupowane przez Sowietów, choćby zamordowanie polskich profesorów z Lwowa, gdzie zginął Boy-Żeleński, to również jest kontynuacja tej akcji. Wtedy nawet nie zadawano sobie trudu, żeby wywozić gdzieś do obozów koncentracyjnych tych profesorów, tylko zabijano ich na miejscu. Wcześniej jeszcze ta polska inteligencja i tak już ucierpiała na Kresach Wschodnich, czy na tych terenach okupowanych przez Sowietów ze strony okupanta sowieckiego, czego symbolem jest chociażby Katyń.
No właśnie, bo ta polityka niemieckich okupantów pod względem polskich elit była przecież tożsama z polityką Sowietów, którzy zajęli wschodnie ziemię II Rzeczypospolitej. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, za spotkanie.
Dr Robert Derewenda, historyk, Katolicki Uniwersytet Lubelski, dyrektor oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Lublinie był naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I to wszystko teraz. Polonia 24 wraca w poniedziałek o stałej porze. Dziękuję za uwagę. Spokojnego weekendu. Do zobaczenia.